Do tej strony UnitedNewAge, a to jest moja piosenka, którą wymyśliłem specjalnie do mojej drużyny Play. Dzięki panowie, wiecie, że nic się nie stało, zrobiliście dużo więcej, niż się po was spodziewano. Taki rezultat jak ten, każdy Polak brałby w ciemno, jesteście fantastyczni, nic nie poszło nadaremno. Dziękuję tobie, Kamil, że świetnie się spisywałeś, walcząc z najlepszymi, klepy tam nie obstawiałeś. Dziękuję Lweneo za te wszystkie świetne parady, gdybyś nikogo nie bronił, to nie dalibyśmy rady. Dziękuję też Kackowi, że był prawdziwą skałą, zatrzymywał cheaterów, a większość z nich się go bało. Dziękuję Anerus za pierwszą klepę w naszym teamie, byłeś fantastyczny, jednym słowem niebywały. Dziękuję Pro dwa tysiące szesnaście, choć klepałeś na końcówki, to coś dałeś od siebie i to bez żadnej wymówki. Dziękuję tobie, Kuba, za te wszystkie świetne klepy, gdyby ciebie nie było, bylibyśmy gdzieś na dole. Mówiłem to już kiedyś, my zawsze będziemy razem na dobre i na złe, bo jesteśmy drużyną i co by się nie stało, to nigdy nie zwątpimy przed niesłusznymi banami, my się zawsze obronimy. Dziękuję sobie, że byłem kapitanem, że wygrałem z Ravenem, dzięki za klepy wygrane. Dziękuję też Dzidziemu, choć nie nagrał się za wiele, to sklepał każdego, może kiedyś być na czele. Dziękuję tobie, Jakub, że byłeś fantastyczny, gdy była klepa, to tam się pojawiałeś. Dziękuję całej drużynie, nawet tym, co nie zagrali, że byli na to gotowi, no i ciężko trenowali. A teraz najważniejsze, dziękuję sobie samemu, że zbudowałem ten zespół, zaczynając od kawałka, bo włożyliśmy w to serce, nie czujemy goryczy, lecz, lecz my czujemy dumę, że nasza polska drużyna wzniosła się wysoko w górę.